Poszło.
No to tak, drodzy widzowie, umawiamy się na partię do pięciu minut, rewanż i e, po tym kończymy na podstawie tego, jaka jest pozycja. Białe zaczynają. Proszę.
Białe grają prawą ręką, bo gra leworęczny, żeby było lepiej widać. Co za wariant z dupy.
Obrona francuska.
I tego chyba się nie wybija?
Wybijamy to właśnie.
I co dalej?
Roszada. Roszada krótka białymi, roszada krótka czarnymi.
A, no tam jest trochę dziura, nie?
To jest odpowiedź. Ta dziura jest właśnie bardzo potrzebna.
No dobra. To jak się umawiamy na ocenę pozycji,
Troszkę szybciej, profesorze.
no to starczy, że pionka zdobędę i ocena pozycji będzie na moją korzyść. Tak się kiedyś grało, jak nie było zegarów dużo.
Tak, liczymy materiał wtedy. Ocena materiałowa.
Co ja mam szybciej mnie pogania.
Tak zwana. Profesor ociążale przesuwa piony.
Czekaj, czekaj, czekaj. To jeszcze dwóch minut nie ma. Już chcesz przegrać? To to ci dublaki zrobię.
No proszę bardzo, ale na bandzie to bardzo dobrze, że są. I zresztą pionek na, na polu przeciwnika.
To nie warto by.
To świadczy o przewadze.
Dobra, niech ci świadczy. No ale no nie wiem, cofnę tutaj tymi końmi, bo nie mam pomysłu.
Nie masz pomysłu i właśnie
Przyznaję.
przeciwnik do tego zmusza.
Nie gramy na FIDE. <laughs> Mogę przyznać.
No to niestety atak troszeczkę zbyt pochopny.
Atakować to my, a nie nas.
Ob- obrona ok, ale my dalej forsujemy
Forszung, forszung.
i czekamy na błąd.
Ale my też. Już tam poprzeskakujemy teraz. Mnie boli ta biała przekątna tutaj trochę. By tam chciał hetman wejść, a nie ma jak.
Białego gońca czarni nie ruszają. Bardzo potrzebna figura.
A ja zrobię ruch królikiem.
To jest taki ruch po prostu na wytrzymanie, przetrzymanie.
Nie no, to jest... Król robi miejsce koniowi. To nie wszystko rozumiem tu. Tam będziesz chciał pchać.
Dążą czarne do zdwojenia wieży na linii C. A czarne, a białe nie wiadomo do czego. Do tego, żeby przetrwać.
Cztery minuty.
Mhm.
Dobra, robimy przełom. Ostatnia minuta jest. Rozwalamy tę linię C. Dobra, dawaj. Dwie czy jedną?
A jak już się bawić, to po całości.
No to szach. Mhm.
No i proszę.
No i teraz te koniki się trochę za bardzo zbunkrowały. Dobra, no to wychodzimy tymi końmi. Nie ma tam gdzieś mata? Wymiana hetmanów może być. Ja tam przeskoczę to. Wolę dwa gońce, ale... Zobaczmy, jest już pięć minut.
Szach.
Nie szkodzi. Ucieknę sobie tu.
Najpierw jest szach.
No dobra, pięć minut jest. Ocena pozycji, zrób ruch.
Minęło, tak?
Dobra, pięć i pół. Przedłużmy sobie.
No to jest wygrana czarnych.
No ja. No gdzie? Mówisz?
No ponieważ gońce są za trzy i pół punktu, a konie za trzy.
<laughs> To ja wyłączam, bo bredzisz.